Gdzie jest kurwa wycięty? Co on mi pierdoli? Gdzie kurwa wycięty jest klin? Tu! Tu go chciał puścić.
No.
No i gdzie poszedł mu? No przecież Karol nie powiesz mi, że on na polu zaraz cały ciężar gałęzi miał wszystkie tu. Można kurwa zjebać robotę?
Ale faktycznie kurwa na polu.
No widzisz?
Kurwa.
Ale chciał puścić, tylko nie wiem, nie przebił, nie wiem, chuj wie.
Bo cały czas tłumaczyłem, myśleć kurwa co się robi, gdzie się kurwa ma wycięte wszystko, kurwa ludzie. Nie będziesz myślał, to tak będziesz miał.
Ale on jest kurwa. On nie miał tu kurwa go puścić właśnie? Nie jest tu wycięty?
No może, ale to może w tamtą stronę gdzieś chciał trochę, no ale ty kurwa, no przecież na polu stał kurwa, nie? O co, ile mam tam go obrócić? Pytam się, czy tego obrobiłeś, no tak, nie. Ja go pierdolę, no jak miał ten świerk mu spaść, jak... Ach, kurwa, jebana robota. Ani go tu kurwa nie przyciął, nie przeciął, tu go przeciął, tu by od tej strony by poszedł, gałęzie by poskracał, siadłby tam nie ma chuja świerk, no ja pierdolę. No mi powie, że nie siadł.
Ale tam jedna na polu poszła, widzę sosenka.
Tak?
Tam na sosnę było miejsce.
No. Wywrota, chcieli, przeciąć go na pół. Tak, kurwa, i potem Piotrek poszedł. O, będę biegał, kurwa. Proszę bardzo, dobra. Miałeś dwóch, obydwóch. Wywrota mi odciąć. W chujowych warunkach, mówię, leży, przeciąć by go na 10 metrach. Bo mówię, dla harwestera to jest trochę takie, mówię, odciąć, mówię, karpę i na 10 metrach przeciąć. No jak se złapie tutaj na przykład, no to go tam gdzieś wyciągnie, wysmyknie,
Ale on cały jest zgniły?
No, całe nie wyszło.
nie? Cały będzie miał problem. Widzisz?
Ale on jest zgniły cały?
I widzisz, jak ja mam kurwa nerwy nie tracić, mam się nie wkurwiać. Prosiłem krzywizny, rzucicie krzywe drzewo, krzywizny obrabiamy harwesterowi, żeby mu rolki przeleciały. Jedną nawet gałąź mówię, proszę, macie przykład. I na chuj to ścinał, jak to zostawił, po chuj to ścinał. No. I chuj, i jak się odezwie, to przecież dziadek marudzi, kurwa, on tylko marudzi, więcej nic.
Ale tu czubuk odciąć i obrobić go dalej.
I on tylko marudzi, kurwa.